Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejny już raz naszym gościem jest dr Krzysztof Bodzek z Politechniki Śląskiej i dziś chcemy rozmawiać o tym, czy możemy się uniezależnić od dużej energetyki, od dużych sieci, czy to lokalnie, czy to wręcz indywidualnie, czy możemy sobie stworzyć taką wyspę energetyczną, czy to jest technologicznie i organizacyjnie możliwe i jak zapewnić to lokalne bezpieczeństwo energetyczne, bo często widzimy, że też może u nas, tu na Śląsku w mniejszym stopniu, ale są rejony w Polsce, które mają problem z dostępnością energetyczną, zwłaszcza na terenach wiejskich, gdzie w tej chwili już rolnictwo się tak rozwija i przetwórstwo, że to zapotrzebowanie na energię i to czasami skokowe jest bardzo duże i mają problem właśnie z tym bezpieczeństwem. Czy my możemy jako społeczności, czy lokalne, czy samorządy, możemy coś w tej sprawie przedsięwziąć i tak naprawdę co to jest ten elektroprosumeryzm i jak my w tym zjawisku możemy uczestniczyć bądź być jego współautorami.
Dzień dobry Państwu, Krzysztof Bodzek z Politechniki Śląskiej, Wydział Elektryczny. Może zacznę od elektroprosumeryzmu, bo to jest, z tego jakby wynika cała nasza dalsze rozważania dotyczące bezpieczeństwa energetycznego. Jeżeli myślimy o tym, żeby minimalizować nasz wpływ na środowisko, to musimy zastanowić się nad tym, w jaki sposób ograniczyć pozyskiwanie paliw kopalnych, a jeżeli bym powiedział fachowo, to tak zwanej energii pierwotnej, czyli tej energii, która w tych paliwach jest zmagazynowana.
Ja przypomnę, że jeśli mówimy o paliwach kopalnych, to nie jest to tylko kopany węgiel.
Nie, nie, to absolutnie.
To jest gaz, to jest ropa naftowa i tego typu źródła energii.
I w sukurs przychodzi nam tutaj energia elektryczna. Nie będę jakby tutaj technicznie do tego podchodził, ale tak bardzo krótko. Jeżeli zapewniamy swoje potrzeby na przykład w postaci ciepła za pomocą energii elektrycznej, a dodatkowo jeszcze stermomodernizujemy nasz budynek, to okazuje się, że zapotrzebowanie na te paliwa kopalne, czy tą energię pierwotną, może być nawet może wynosi tylko 10% w przypadku wykorzystania energii elektrycznej i pasywizacji budownictwa.
To znaczy, że z jednej strony, jak dobrze rozumiem, mamy tę efektywność energetyczną, czyli zużywamy mniej przy zapewnieniu tego samego teraz standardu, bo ociepliliśmy sobie dom, bo oszczędzamy w tych rozwiązaniach. Mamy energooszczędne urządzenie i tym podobne. I to jest ta kwestia efektywności czy oszczędności, ale mówi pan, że energia elektryczna zmniejsza, zastosowanie w większym zakresie energii elektrycznej zmniejsza zużycie tych paliw kopalnych. To ja rozumiem, że niezależnie od tego, z czego ten prąd jest produkowany, to jeśli nawet jest z węgla, to on efektywniej tą energię pobiera, wytwarza, jeśli ją zamienia na energię elektryczną, niż i ta energia elektryczna nas ogrzewa, niż byśmy bezpośrednio ten węgiel spalali. Czy ja dobrze to rozumiem?
Bardzo dobrze. Dokładnie tak to wynosi.
To jest jakby jedna rzecz, a druga rzecz to zastąpienie tych paliw. To są jakby dwie blisko siebie, ale nie te same zagadnienia.
Tak, bo jeżeli mówimy o elektroprosumeryzmie, to najpierw powinniśmy zmaksymalizować efektywność wykorzystania dostępnej energii, z czegokolwiek by ona nie było. A w drugiej kolejności powinniśmy ją zapewnić za pomocą właśnie źródeł OZE. Czyli jest to taki proces, który właściwie całą gospodarkę obejmuje, bo wchodzą tutaj zarówno zagadnienia typu budownictwa, jeżeli mówimy o termomodernizacji, mówimy o elektryfikacji transportu, czyli wykorzystanie samochodów elektrycznych. I tu też, jeżeli byśmy popatrzyli na zużycie tej energii pierwotnej, to też około trzykrotnie jest ono niższe. Czyli już na samym wstępie mamy mniejszy wpływ na środowisko, wykorzystując tylko i wyłącznie energię elektryczną. To jest koncepcja monizmu elektrycznego, ale to powiedzmy, zostawmy sobie. I teraz tak, jeżeli mamy już wszystko w naszym domu zelektryfikowane, to my musimy zapewnić sobie bezpieczeństwo energetyczne, dywersyfikując środki techniczne, które nam to zapewnią. I wtedy, jeżeli byśmy nic nie robili, no to musimy zgromadzić sobie węgiel, musimy mieć butlę z gazem na przykład i tak dalej, a w przypadku energii elektrycznej będzie to magazyn energii w postaci akumulatorów, będą to magazyny chemiczne w elektrowniach biogazowych, jeżeli mówimy na przykład o spółdzielni energetycznej i tym lokalnym bilansowaniu. I co prawda mamy tylko jeden rodzaj energii, ale sposób, który możemy go dostarczyć do tej lokalnej społeczności, jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. Wchodzą tutaj na przykład akumulatory w samochodach elektrycznych, o których wspominałem, i tych rozwiązań, tych dostępnych środków jest bardzo dużo.
Ale rozumiem, że mówimy o takich lokalnych rozwiązaniach, czyli jakbyśmy to tego nie nazywali, czy to będzie formuła spółdzielni energetycznej, czy klastra, czy jakkolwiek. Możemy sobie to nazwać, jest taki lokalny operator energetyczny, prawda? I ten lokalny operator zarządza produkcją energii z wykorzystaniem tych lokalnych źródeł, ale też tych indywidualnych.
Tak, jak najbardziej.
Tak samo. Czyli mamy, ale to wymaga takiej digitalizacji dużej, dużego zarządzania cyfrowego i różnych chyba źródeł, bo oprócz tego jeszcze w zależności od tego, gdzie mieszkamy, to na przykład dobrym rozwiązaniem do stabilizowania na przykład energetyki małych wiatraków czy instalacji solarnych będzie na przykład biogazownia rolnicza, prawda? Bo biogaz może być takim stabilizatorem, bo to jest stabilne źródło niezależne od czy wieje, czy świeci, kolokwialnie mówiąc. W przypadkach na przykład tam, gdzie są duże spadki poziomów i są na przykład małe elektrownie wodne, na dawnych młynówkach często powstawały, to one mogą być tym stabilizatorem. Rozumiem, że to można różnie konfigurować w zależności od tego, co nam oferuje natura i otoczenie gospodarcze i jednocześnie zużycie tej energii. I jakby to mogło wyglądać, czy to jest w ogóle możliwe, żeby się kompletnie, załóżmy, robimy w sołectwie X albo w gminie X, robimy sobie takie lokalne zarządzanie energią, czy my możemy się odciąć od innych sieci, czy my jesteśmy w stanie wyprodukować tyle energii wspólnie i tak stabilnie, żeby móc ją bezpiecznie używać, żeby nie było tak, że jakiś inkubator w szpitalu nam się wyłącza, bądź też urządzenia dla osób chorych, prawda? Jak to może być zorganizowane i technologicznie, i też organizacyjnie?
Można, to jest jedna <laughs> odpowiedź. Technicznie nie stanowi to większego wyzwania. Wyzwaniem są koszty obecnie.
Mhm.
I to jakby całe podejście polega na tym, że my zaczynamy się bilansować, czyli wykorzystywać maksymalnie to, co jest dostępne na danym obszarze, ale już zaczynając właśnie od pojedynczego gospodarstwa domowego. Jeżeli mamy instalację fotowoltaiczną, może mamy magazyn, który tam z jakiegoś powodu jest, może jakiś mikrowiatrak, jeżeli są oczywiście odpowiednie warunki, to to już małe gospodarstwo jest pewną częścią społeczności, Ja proponuję tutaj, żeby to było budowane właśnie na jednostkach samorządu terytorialnego i to sołectwo jest bardzo dobre, dlatego że jeżeli tej energii nie będzie nam wystarczało, no to możemy wykorzystać właśnie elektrownię biogazową. I takich terenów jest bardzo dużo w Polsce i to może być zrobione natychmiast. Koszt budowy, czy czas budowy może bardziej, takiej elektrowni to jest tam do roku. Więc za rok taka gmina odpowiednio zarządzana mogłaby stać się samowystarczalna w 100%.
I byłoby to bezpieczne?
Byłoby to bardzo bezpieczne, bo sytuacje krytyczne, o których pani wspominała, na przykład szpitale, czy to są też urzędy miasta i inne tego typu placówki, które muszą działać nawet w sytuacjach kryzysowych i tak mają odrębne zasilanie w postaci agregatów.
Aha. Aha, czyli, ale nie, że mają odrębne zasilanie z dużych sieci, tylko że mają agregaty wtedy.
Nie, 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 lokalne. Tak. I to jest obowiązek prawny i rzeczywiście mają.
Mhm.
I to mają nawet ośrodki zdrowia, mają szpitale w szczególności. Tak jak mówiłem, urzędy gminy powinny mieć, nie wszystkie mają. Urzędy miasta, nawet biurowce duże, jeżeli mówimy o miastach. I na obszarze wiejskim osiągnięcie tej samowystarczalności to jest do zrobienia w ciągu naprawdę kilku lat. I taki obszar mógłby być całkowicie niewidoczny dla wielkiej energetyki i mógłby się odciąć. Jest teraz kwestia, czy to jest sensowne. W większości przypadków niekoniecznie, bo jeżeli chcemy zapewnić sobie odpowiednią wysoką niezawodność zasilania, to musimy mieć trochę nadwyżek w źródłach, musimy mieć magazyny i lepiej jest, żeby taki właśnie obszar współpracował z podobnymi obszarami blisko niego, na przykład z kilkoma sołectwami, gminami i bilansował się w ten sposób.
Mhm. Aha, czyli rozumiem, że nie wyspy połączone z dużą energetyką, tylko takie coś w rodzaju plastra miodu,
Dokładnie.
które się łączą i wspomagają nawzajem w zależności od potrzeb. Ale czy tego też nie trzeba w jakiś sposób całością zarządzać, żeby mieć to pod kontrolą? Ja myślę, że w społeczeństwie jest duży lęk przed tym, że nagle zabraknie prądu, prawda? Zawsze się mówiło, że to jest najlepszy sposób na spacyfikowanie odbiorcy, bo nagle mieliśmy stopień zasilania i odcinano nas. Więc czy takimi połączonymi, tak jak to nazwałam, plastry miodu, czy musi być nad tym jakieś zarządzanie? I czy nie jest nam potrzebne jednak awaryjne połączenie z dużą energetyką, gdyby nagle coś się stało?
Oczywiście. Może ja odwrócę pytanie. Jak wygląda nasze bezpieczeństwo z punktu widzenia właśnie takiego modelu centralnego i obecnej energetyki? Wystarczy dosłownie zniszczyć kilka obiektów i nagle w całej Polsce nie ma zasilania.
To są
To fakt.
wysadzenie w powietrze główny GPZ-ów, który jest tak 107 w całej Polsce, no, trochę więcej, bo się rozbudowało, to nie stanowi jakiegoś większego problemu, a wcale nie wszystkie musiałyby być zaatakowane.
Nawet nie trzeba wysadzać, wystarczy atak hakerski na Centrum Zarządzania Mocą.
Na przykład. Zgadza się. No, tutaj, jeżeli my zaczynamy budować oddolnie, to jesteśmy w stanie nawet w sytuacjach bardzo krytycznych zapewnić sobie pewne podstawowe, minimalne zasilanie, które pozwoli, żebyśmy się czuli bezpiecznie, bo będzie na przykład oświetlenie, żeby szpitale funkcjonowały. I wtedy my nie potrzebujemy 100% energii, tylko pewien określony wolumen tej energii. I to jest zdecydowanie łatwiej zrobić na lokalnym obszarze, bo tych źródeł mamy dużo, niż jeżeli byśmy liczyli na energetykę centralną. No i
Zwłaszcza, że mamy tu pomoc dużą, bo w tym kierunku idzie polityka Unii Europejskiej. Jednocześnie wsparcie tego elektroprosumeryzmu, czyli nawet w Zielonym Ładzie mówi się o współfinansowaniu, przejście na przykład, jeśli chodzi o ciepło, na pompy ciepła i wspomagane właśnie tymi źródłami prosumenckimi, chociażby fotowoltaiką. I tu wsparcie na termomodernizację, czyli na tą efektywność energetyczną, ale także, i to ma, wydaje się, z mojego punktu widzenia ogromne znaczenie i to widzimy w Krajowym Programie Odbudowy, z Funduszu Odbudowy, że z jednej strony mamy tę efektywność energetyczną, ale z drugiej strony mamy tę digitalizację, czyli to, co ta rewolucja informatyczna, z którą mamy w tej chwili do czynienia, no, mówimy już o sztucznej inteligencji niemalże, idzie nam w sukurs, pozwalając zarządzać. I to jest chyba warunek, że tak rozproszonymi różnymi czy produkcją, czy zużyciem można zarządzać w sposób efektywny przy właśnie tych nowoczesnych rozwiązaniach cyfrowych. I tu i ekonomicznych, jak się okazuje, które może w znaczący sposób sprawić, że będzie to efektywne nie tylko energetycznie, ale i ekonomicznie, zwłaszcza dla budżetów domowych.
Zgadza się. Bez zarządzania takie systemy no nie będą działały, ale też bez zarządzania nie działa wielka energetyka. Czyli te systemy zarządzania na każdym poziomie jakby istnieją. Tylko o tyle jest w przypadku elektroprosumeryzmu lepiej, że bilansujemy się na znacznie mniejszych obszarach, więc te wymagania techniczne tych systemów zarządzania są mniejsze. Jest to tworzone na zasadzie takiej hierarchicznej budowy, czyli Bilansujemy się lokalnie tyle, ile damy. I tu musi być odpowiednio do tego dobrany system zarządzania energią. Musi być, ale on nie musi być tam super potężnego komputera, bo on steruje niewielkim obszarem. Oprócz tego jest kolejny niewielki obszar i jak tych obszarów jest bardzo wiele, to nad przepływem energii pomiędzy tymi obszarami czuwa trochę bardziej skomplikowany system, ale nie aż tak bardzo.
No właśnie. Czyli da się zrobić w zależności od ilości zmiennych takie warstwowe zarządzanie tym.
Tak, taki hierarchia.
A co proszę mi powiedzieć, jeśli chodzi o duże centra, zwłaszcza przemysłowe? W tej chwili mówi się o tym i dyskusje są prowadzone także na poziomie parlamentarnym. Mamy zmiany przepisów o tym, żeby z jednej strony pozwolić na linie bezpośrednie, czyli z dużej energetyki bezpośrednio do dużego odbiorcy energii, czy do huty na przykład, czy tam zwłaszcza gdzie jest ten energochłonny przemysł, a z drugiej strony mówi się o cable poolingu, czyli o jakby podziale w zarządzaniu tym kablem, czyli tym połączeniem. Proszę mi powiedzieć i wyjaśnić nam, na czym to polega i na ile to może być rozwiązanie kompatybilne, czyli uzupełniające dla tych dużych odbiorców energetycznych ten system plastra miodu dla obywateli.
Przemysł tak samo może być elementem takiego systemu, a nawet powinien być. Natomiast jeżeli mówimy o liniach bezpośrednich, to nie mówimy z wielkiej energetyki zasilanie przemysłu, bo to jest właśnie teraz zrobione i tu żadnej linii bezpośredniej nie ma mowy. To jest linia, ale z wielkiej energetyki. Tu raczej mówimy o sytuacji, kiedy jest zakład, ma oddalone miejsce na postawienie na przykład instalacji fotowoltaicznej czy elektrowni wiatrowej i z tej elektrowni wiatrowej bezpośrednio może być połączony kablem.
Aha, czyli ma swoją małą elektrownię OZE, tak? Na przykład.
Tak, ale nie powiedzmy u siebie na dachu, ale w pewnym oddaleniu.
Aha.
Obecnie nie było to możliwe, dalej nie jest możliwe, bo to jest dopiero projekt ustawy, więc jak to będzie wyglądało, to zobaczymy.
Tak. Ale wydawało mi się, że była kwestia taka, że duże na przykład huty chciały bezpośredniego połączenia z elektrownią bez pośrednictwa systemu sieci dystrybucyjnej. I tu był spór, bo wiadomo, że sieci dystrybucyjne też zarządzając, korzystają, zarabiają na tym pośrednictwie, a tu chciano jakby, żeby to się odbywało bezpośrednio.
To sprawa jest bardziej skomplikowana, bo huty nie przeniesiemy.
Tak.
Wielkiej elektrowni węglowej też nie przeniesiemy. Jest kilka, które mogłyby rozważyć taką sytuację, ale to jest margines i raczej w tą stronę nie powinniśmy iść, bo kwestia wybudowania takiej linii to są ogromne pieniądze, więc nie wiem, czy w tym przypadku byłoby to sensowne, a nawet nie chcę rozważać.
Aha.
Raczej skupmy się na tym, czym powinniśmy, czyli tych źródłach odnawialnych. I to jest bardzo dobre rozwiązanie. Rzeczywiście musimy wtedy ponieść te koszty budowy linii. Nie zawsze będzie to opłacalne. Czasami lepsza właśnie będzie opcja, żeby, mówiąc kolokwialnie, dogadać się z tym operatorem i spróbować wykorzystać ich sieć. Bo proszę zwrócić uwagę, jeżeli my dobudujemy swoją sieć, to wykorzystanie sieci operatora nam spada.
Mhm. Tak.
I może dojść do takiej sytuacji, że operator nie będzie miał żadnego przesyłu, a będzie tą sieć musiał uzupełnić. Więc jak mówimy o neutralności klimatycznej, to starajmy się jednak mimo wszystko dogadać z tymi operatorami i udostępnić te ich zasady, ale na zupełnie innych zasadach, jak to było do tej pory. Czyli nie opłata dystrybucyjna stała, tylko rzeczywiście tyle, ile jest wykorzystywana. To jest bardzo dobre rozwiązanie, bo stosując rozwiązania techniczne, my możemy niejako zwiększyć wykorzystanie tej sieci. A jak zwiększymy wykorzystanie, to nie musimy budować kolejnej.
Nowych. A co z tym podziałem właśnie w zarządzaniu sieciami? Czy wspólnym użytkowaniem? O, może tak.
Okej. <laughs> To znaczy wspólne użytkowanie to będzie wtedy, kiedy operator pozwoli wejść na przykład wielkiemu przemysłowi, ale docelowo powinien do tego móc mieć dostęp każdy, ale na zasadzie nie subsydiarności, to jest trudne słowo, za chwilę wytłumaczę, nie subsydiarności kosztów, czyli każdy płaci tyle samo za użytkowanie sieci, nieważne czy jest połączony i w jakim miejscu, ale żeby spróbować porozmawiać, określić, w jakim rzeczywistym stopniu jest ta sieć wykorzystywana i przez to można ograniczyć swoją opłatę za sieć.
Aha, czyli dogadujemy się, że każdy, że tak powiem, płaci tych kosztów stałych za utrzymanie sieci, jakby w porozumieniu i mniej więcej stosownie do tego, ile z niej korzystamy, tak?
Tak. Dokładnie tak. To jest bardzo dobre rozwiązanie, dlatego że zachęca zarówno operatorów, jak i osoby, które by chciały z tego skorzystać, do tego, żeby maksymalizować wykorzystanie sieci. Bo jak więcej prześlemy, to koszt jednostkowy przesyłu będzie mniejszy.
I to jest bardzo, bardzo ważna sprawa. No i nie doprowadzamy.
Proszę jeszcze mi powiedzieć, bo spotykamy się właśnie w dużej skali, tu statystycznie bardzo, bardzo dużo jest tych odmów przyłączenia do sieci. I wiemy, że są zarzuty też w stosunku do dystrybutorów, że te odmowy mają miejsce dlatego, że jakby to zapotrzebowanie na energię jest źle liczone. Przy maksymalnym, na przykład mój dom, jego zapotrzebowanie na moc jest tak, jakby wszystkie urządzenia naraz były włączone, a to przecież jest nieprawda. I dlatego jak sumujemy tych wszystkich odbiorców, no to dystrybutor odmawia, bo mówi, że no już moje sieci są niewydolne. A przecież tak naprawdę tak nie jest. Czy ja dobrze to rozumiem i co można w tej sprawie zmienić?
Należy jakby zacząć w tej sprawie, bo tak, rzeczywiście były odmowy przyłączenia według różnych szacunków nawet na 30 gigawatów.
Tak.
Żeby mieć świadomość, to jest mniej więcej, to jest więcej niż połowa obecnej mocy, którą mamy zainstalowanej w systemie. I to dotyczyło wyłącznie, znaczy w większości źródeł odnawialnych.
Tak.
Jeżeli byśmy natomiast chcieli spróbować, może tak, co jest problemem? Problemem jest to, że nie ma jasnej wiedzy na temat zdolności przyłączeniowej sieci.
Mhm.
Jeżeli my chcemy wybudować źródło fotowoltaiczne, na przykład elektrownię wiatrową, to musimy wystąpić do operatora o warunki przyłączeniowe. Ten operator ma 150 dni na rozpatrzenie i w tym czasie jesteśmy zawieszeni. W większości przypadków, ze względu na to, że nie ma jaśnie podane, że tu możemy dołączyć tyle, a tam tyle, nasza możliwość przyłączenia będzie bardzo uznaniowa. Nie ma przejrzystych warunków do tego, żeby zobaczyć, jak to działa.
Czyli nie zależy to od ilości odbiorników, które mam, tylko to zależy od tego, jaką moc tych odnawialnych źródeł chcę przyłączyć, tak?
Bo z tym się spotykamy.
Czy to jest bilansowane w jakiś sposób?
Właśnie, bo jeżeli mówimy o możliwości przyłączenia odbiorów, czyli na przykład nas, no to tych odmów jest, pojawiają się, ale jest ich zdecydowanie mniej. Tutaj odmowy dotyczą w szczególności źródeł odnawialnych. Natomiast jakby było idealnie? Idealnie byłoby wtedy, kiedy operator rzeczywiście udostępniłby nam dane w każdym miejscu przyłączenia, ile tej instalacji możemy zrobić, a jeszcze lepiej by było wtedy, ile by na przykład inwestora kosztowało dopasowanie tej sieci do tego, żeby mógł odpowiednią moc przyłączyć.
Czyli tak naprawdę możemy W społecznościach lokalnych iść w kierunku tego, żeby być bezpiecznym energetycznie, lokalnie. Nie musimy rozglądać się po całym świecie. Bezpieczeństwo energetyczne już przestało być traktowane jako sprawa światowa, polityczna, tylko może być kwestią lokalną. A z drugiej strony należy zwracać uwagę na to, jak ważne jest zarządzanie systemem elektroenergetycznym i to i tym dużym, i tym małym, i na poziomie regulacyjnym, czyli prawnym i organizacyjnym, ale także technologicznym, bo świat zmierza do przodu i ta transformacja energetyczna się dzieje. Chodzi o to, żebyśmy w niej uczestniczyli, a nie byli tylko jej przedmiotem. Ale jednocześnie, żeby optymalizować i bezpieczeństwo, i zużycie energii, żebyśmy optymalizowali też w tym zakresie budżety nasze domowe. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem jest doktor, był i zapraszamy ponownie, doktor Krzysztof Bodzek z Politechniki Śląskiej.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani.
Dziękuję bardzo.